Witam, kochani. Dzisiejsze słowo pochodzi z pierwszego czytania. U proroka Izajasza czytamy w ten sposób. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Jakim jestem człowiekiem? Braci i siostro, zadajmy sobie dzisiaj pytanie, jakim jestem człowiekiem. Takim, którego obecność zwiastuje radość, pokój, zgodę, czy takim, który wprowadza niepokój, niezgodę, poróżnienie? To bardzo ważne. Jako chrześcijanie jesteśmy przez Chrystusa zaproszeni do drogi pokoju, żeby nawet tam, gdzie kogoś nie lubię, gdzie mam z kimś trudne relacje, szukać pojednania, szukać zgody, szukać dobrego słowa, uśmiechu, a przynajmniej zawsze modlitwy. Pięknego dnia z Panem Bogiem.